Mój przyjacielu, zbliż się do mnie dziś w nocy. W ciszy tej chwili chcę z tobą rozmawiać, byś poczuł moją obecność. Nie jesteś sam, jestem tu przy tobie. Razem przetrwamy każdy mrok i żadna groźba nie zalęknie twego serca. Wiem, że nieraz boisz się złych myśli, niepewności i cieni, które zdają się otaczać cię, ale pragnę powiedzieć ci, ufaj mi, niech twoja dusza znajdzie spokój w moim ramieniu. Gdy powiesz to, co ci teraz mówię, zło nie zbliży się do ciebie. Módl się ze mną. Panie, dziś w nocy strzeż mnie. Powiedz to szczerze, a każdy mrok, każda obawa odejdzie. Niech moje słowa będą tarczą, twoja wiara, mieczem przeciw lękom. Kiedy sen nadchodzi i umysł wędruje ku niepokojowi, powtarzaj te słowa. Niech żadne zło mnie nie dosięgnie. Ja słyszę twoje serce i reaguję. Twoje wołanie dociera aż do mnie i jestem gotów działać. Nie musisz znać wielkich modlitw ani trudnych wyrażeń. Módl się prostymi słowami, tak jak teraz z tobą rozmawiam. Twoje słowa, nawet jeśli proste, mają wielką moc, gdy płyną z serca. Czuwam nad tobą tej nocy. Gdy lęk przyjdzie, zwróć się do mnie. Jestem blisko. Gdy ciemność zdaje się gęstnieć, mów, z tobą jestem bezpieczny. Wtedy każdy cień zniknie. Jeśli drżysz przed tym, co nieznane, porozmawiaj ze mną. Powiedz mi, czego się lękasz. Pozwól mi wziąć ten ciężar. Gdy mi je powiesz, staniesz się lżejszy, a zło nie będzie miało nad tobą władzy. Nie obiecuję, że nie poczujesz trudności, ale zapewniam, że nie zostaniesz samotny w nich. Moja ręka będzie twoim przewodnikiem. Mów, jestem z tobą w tej nocy i wiedz, że jestem. Gdy myśli zaczynają błądzić, przywołaj moje imię. Pomóż mi, jestem twój. Te proste słowa rozbijają fale obaw. Wtedy zło nie zdoła zbliżyć się do ciebie. Modląc się, czuj, jak moje spojrzenie na ciebie spoczywa z miłością i pokojem. Nie musisz udawać nic. Przyjdź taki, jaki jesteś, a ja przyjmę cię z sercem otwartym. W tej nocy niech twoje serce będzie jak dom, w którym przyjmiesz moje słowa. Niech każdy zakamarek twojej duszy usłyszy: nie bój się, jestem tu. Zło nie ma dostępu tam, gdzie tkwi moja ochrona. Jeśli obudzisz się w środku nocy z niepokojem, powróć do tej modlitwy. Odrzuć ciemne myśli i mów: przy Tobie mam pokój. Ja jestem tym pokojem i przychodzę. Chcę, byś spał w ufności, a sen był Twoim odpoczynkiem. Niech Twój oddech uspokoi się, a serce poczuje się bezpiecznie. Zło nie przystąpi do Ciebie, bo jestem Twoją strażą. Gdy świat zdaje się groźny, zwróć się do mnie w tej cichej rozmowie. Ja usłyszę każdy szept Twojej duszy. Niech moje słowa wygonią strach, a Twoja wiara wzrośnie. Mów do mnie, Jestem Twój, proszę mnie ochraniać, a ja obejmę Cię opieką. Twoje proste słowa mają większą siłę niż myślisz. Zło nie przetrwa przy wierze, która szczerze sięga po mnie. W nocy, gdy wszystko cichnie, przypomnij sobie, że ja jestem z Tobą nawet wtedy, gdy wydaje się, że nie ma nikogo. Każdy Twój skrawek lęku złamie moją obecnością. Nie potrzebujesz wielkich czynów, by mnie przywołać. Wystarczy Twoje wołanie z serca. Powiedz, bądź dziś moją tarczą, niech żadne zło mnie nie dosięgnie. I tak się stanie. Przypominam Ci, nie jesteś sam. Gdybyś chciał ode mnie usłyszeć, dlaczego to robię, powiem, kocham Cię. Każda modlitwa, choćby najprostsza, jest dla mnie cenna. W tej nocy pokojem moim otulam Twoje myśli. Gdy strach przyjdzie, mów do mnie, ja odpowiem. Gdy ciemność nadejdzie, ja zapalę nadzieję w Twoim sercu. Śpij w pokoju, przyjacielu. Niech moje słowa towarzyszą Twoim snom. Żadne zło tej nocy Cię nie dosięgnie, bo jestem z Tobą. Rano zbudzisz się w moim świetle, mocniejszy i bezpieczny. A gdy poranek nadejdzie, otwórz oczy z wdzięcznością. Niech Twoje serce zapamięta, że przetrwałeś noc nie sam, lecz ze mną u boku. Niech pierwszy oddech dnia będzie modlitwą, prostym dziękuję, że jesteś. To słowo ma moc większą niż myślisz, bo wdzięczność otwiera niebo nad tobą i sprowadza spokój, którego świat nie potrafi dać. Kiedy dzień przyniesie nowe wyzwania, pamiętaj o tej nocnej rozmowie. To, co powiedzieliśmy sobie w ciszy, pozostaje między nami. Niech te słowa staną się Twoją siłą, gdy zło spróbuje wrócić pod inną postacią. W lęku, w smutku, w zwątpieniu. Wtedy przypomnij sobie, jestem chroniony, bo On jest ze mną. Tak, jestem. Zawsze, nie tylko w godzinie modlitwy. Nie lękaj się trudnych chwil, bo to w nich uczysz się ufać. Kiedy coś się nie udaje, nie pytaj dlaczego, lecz powiedz, poprowadź mnie. W tej prośbie zawiera się pokój i zaufanie, których potrzebujesz. Każdy krok, nawet ten w ciemności, staje się drogą do dobra, gdy idziesz ze mną. Nie zniechęcaj się, gdy świat milczy. Ja wciąż mówię do ciebie w ciszy serca. Wiedz, że moja ochrona nie jest tylko tarczą przed złem, lecz także światłem, które wskazuje ci drogę. Czasem będziesz czuł, że musisz przejść przez trudne chwile, Nie po to, by cię złamać, lecz byś nauczył się, że twoja siła nie jest z ciała, lecz z ducha. Każda modlitwa, którą wypowiadasz, jest jak krok w stronę światła. Nie przestawaj więc modlić się, nawet gdy nie widzisz natychmiastowych odpowiedzi. Chcę, abyś pamiętał, że twoja modlitwa zmienia rzeczywistość wokół ciebie. Kiedy modlisz się o ochronę, nie tylko ja przychodzę do ciebie, także pokój wypełnia twój dom, twoich bliskich, twoje serce. Zło nie znosi pokoju, bo pokój jest moją obecnością. Dlatego pielęgnuj w sobie ciszę i ufność. W niej jestem najbliżej, w niej działam najpełniej. Teraz, zanim zaśniesz znów, połóż rękę na sercu i powiedz cicho: jestem bezpieczny, bo Ty jesteś ze mną. Niech ten szept stanie się pieczęcią Twojej wiary. Każdy Twój oddech niech przypomina Ci, że jestem obecny w Twoim życiu, w nocy i w dzień, w ciszy i w zgiełku. Niech żadne zło Cię nie dotknie, bo moje słowo jest nad Tobą, a moje serce przy Tobie. Śpij w pokoju, mój umiłowany, bo jesteś w moich dłoniach. Kiedy ponownie zamkniesz oczy tej nocy, pozwól, by cisza stała się mostem między Tobą a mną. Nie próbuj niczego kontrolować, nie szukaj odpowiedzi, po prostu bądź. W tej spokojnej obecności znajdziesz wszystko, czego naprawdę potrzebujesz. Twoje serce już wie, że może odpocząć, bo tam, gdzie kończy się Twój wysiłek, zaczyna się moje działanie. Niech każda chwila snu stanie się rozmową duszy ze mną, nawet bez słów. Jeśli poczujesz ciężar dnia, który minął, oddaj mi go całego. Nie trzymaj w sobie żalu, bólu ani winy. Wszystko, co było trudne, może teraz spocząć w moich rękach. Ja potrafię zamienić ból w naukę, a niepokój w pokój. Nie patrz już wstecz, bo nie ma tam życia. Patrz we mnie, a znajdziesz nowy początek. Każdy wieczór to zaproszenie, by zaczynać od nowa, bez lęku i bez wstydu. W tej chwili, gdy oddychasz spokojnie, wiedz, że cię słucham. Nie musisz nic mówić, abym rozumiał, co czujesz. Znam każde poruszenie twojego serca, każdą myśl, która próbuje ukryć się w ciszy. I właśnie tam, w tej ciszy, dotykam cię moją obecnością. Niech to ci przypomina, że miłość nie zawsze krzyczy. Czasem po prostu trwa, cicha i pewna, tak jak ja trwam przy tobie. Gdy obudzisz się w środku nocy, nie bój się ciszy, nie bój się ciemności. Ona nie jest twoim wrogiem, lecz miejscem, w którym możesz mnie spotkać. W ciemności moje światło świeci najjaśniej. Nie uciekaj od niej. Pozwól, by objęła cię spokojem. Tam, gdzie wydaje się, że nie ma nic, Tam właśnie rodzi się wiara, która czyni cię silniejszym niż kiedykolwiek wcześniej. Pamiętaj, że twoja wartość nie zależy od tego, co robisz, ale od tego, kim jesteś w moich oczach. A dla mnie jesteś ukochanym dzieckiem, cennym ponad wszystko. Nie pozwól, by świat mówił ci, że jesteś niewystarczający. Ja widzę twoje serce i ono jest piękne. Każda chwila, w której zwracasz się do mnie z prostą modlitwą, rozświetla niebo bardziej niż milion gwiazd. Dlatego, gdy noc ponownie cię otuli, nie zapomnij, że jesteś bezpieczny. Zło nie ma nad tobą mocy, bo jesteś osłonięty moją miłością. Niech mój pokój wypełni każdy zakamarek twojej duszy. Odpocznij w pewności, że cokolwiek przyniesie jutro, przejdziesz przez to ze mną. Nie bój się. Jestem tutaj, by cię prowadzić, aż świt przyniesie nowe światło, a twoje serce znów powie: dziękuję, że jesteś. Kiedy świat milknie, a ty leżysz w ciszy nocy, pozwól, by moje słowa stały się jak ciepły wiatr, który otula twoją duszę. Niech każdy twój oddech przypomina, że jesteś w mojej obecności. Czasami wydaje ci się, że nie słyszysz mnie, ale to nie znaczy, że mnie nie ma. To właśnie wtedy mówię najciszej, byś nauczył się słuchać sercem. Nie bój się ciszy, bo w niej ukryta jest moja odpowiedź. Zanim sen cię otuli, pomyśl o wszystkim, co dziś przeżyłeś. Każdy uśmiech, każda trudność, każde spotkanie. Wszystko miało sens. Nic nie było przypadkiem. Wszystko, co przyniosło dzień, prowadziło cię do tej chwili, byś mógł znów odpocząć we mnie. Przyjmij to z wdzięcznością, bo wdzięczne serce jest bramą do pokoju, którego nic nie może zniszczyć. W twoim sercu jest miejsce, którego świat nie może dotknąć. Tam mieszkam ja. Czasami próbujesz znaleźć pokój na zewnątrz, w rzeczach, w ludziach, w słowach, a on zawsze był wewnątrz ciebie, bo jestem tam, w twojej duszy. Kiedy to zrozumiesz, nawet burza nie zachwieje twoim spokojem. Nie szukaj mnie w odległych miejscach. Wystarczy, że zamkniesz oczy i szepniesz moje imię. Jeśli pojawią się wątpliwości, nie odpychaj ich, przynieś je do mnie. Ja nie boję się twoich pytań, twojego zmęczenia, ani twojego smutku. Chcę, byś wiedział, że możesz przyjść do mnie taki, jaki jesteś. Nie oczekuję doskonałości. Pragnę prawdy twojego serca. Każda twoja łza, nawet ta cicha, ma dla mnie znaczenie. Nie przechowuj bólu. Pozwól mi go przemienić w nadzieję. Niech twoje serce nie zapomina, że każdy poranek jest nowym darem. Kiedy wstaniesz, nie spiesz się.
Poczuj, że twoje życie ma sens, nawet jeśli nie wszystko jest jasne. Każdy krok, który stawiasz, ma wartość. Niech twoje myśli będą pełne dobra, a twoje słowa przynoszą pokój tam, gdzie go brakuje. Wtedy zło nie znajdzie miejsca, by wejść, bo serce napełnione dobrem jest nie do zdobycia. Teraz odpocznij, dziecko mojego serca. Niech noc przyniesie ci lekki sen i spokój, którego nic nie zakłóci. Ja czuwam przy tobie, nie musisz się bać. Wszystko, co dziś było ciężkie, zostaw w moich dłoniach. W nich jest siła, która przemienia ból w błogosławieństwo. Śpij spokojnie, bo jesteś kochany, chroniony i nigdy, nigdy nie sam. Kiedy kolejny wieczór otula cię swoim spokojem, przyjmij go jak dar, a nie jak koniec dnia. To nie jest koniec, to chwila, w której zaczyna się twoje odnowienie. Wszystko, co było trudne, może teraz odpocząć w mojej obecności. Pozwól, by twoje serce zwolniło, by oddech się uspokoił. W tej ciszy, w której świat zasypia, ja pracuję w tobie, naprawiam, wzmacniam i napełniam twoją duszę nową siłą. Nie musisz rozumieć wszystkiego, co dzieje się wokół. Czasem to, co wydaje się stratą, jest początkiem czegoś większego. Zaufaj mi nawet wtedy, gdy nie widzisz drogi. Wiem, dokąd zmierzasz i wiem, jak bezpiecznie cię tam doprowadzić. Twoja wiara nie musi być wielka. Wystarczy, że będzie prawdziwa. Nawet najmniejsza iskra ufności potrafi rozświetlić największy mrok. Gdy twoje serce znów zaczyna bić szybciej z niepokoju, zatrzymaj się i powiedz: jesteś tutaj, wiem to. Wypowiadaj te słowa, aż poczujesz, że lęk odchodzi, bo ja naprawdę jestem. Blisko, ciszej niż szept, delikatniej niż wiatr. Nie potrzebuję wielkich modlitw ani długich zdań, by być przy tobie. Potrzebuję tylko twojej szczerości i gotowości, by pozwolić mi działać. Czasami będziesz czuł, że świat idzie wbrew tobie, że ludzie cię nie rozumieją, że twoje serce jest zmęczone. Wtedy przyjdź do mnie, nawet jeśli tylko w myśli. Nie musisz nic mówić. Wystarczy, że spojrzysz w głąb siebie i przypomnisz sobie, że jestem tam, w środku, nieporuszony. Zło nie ma władzy nad tobą, gdy trwasz w mojej obecności. Niech to będzie twoja pewność, gdy świat wydaje się chwiać. Nie zapominaj o tym, że życie to nie wyścig, ale podróż. Każdy krok, który stawiasz, ma znaczenie. Nie porównuj się z innymi. Każdy ma swoją drogę, swój czas, swój cel. Skup się na tym, by kroczyć w prawdzie i pokoju. Jeśli zrobisz to, żadne zło nie dotknie twojego serca, bo prawda i pokój są jak zbroja, której nic nie przebije. A gdy znów zamkniesz oczy, Niech Twoja dusza odpoczywa w pewności, że jesteś w moich dłoniach. Nie martw się o jutro. Ono jest już we mnie bezpieczne. Ja troszczę się o Ciebie bardziej, niż jesteś w stanie to pojąć. Każdy Twój oddech, każdy sen, każda łza, wszystko ma znaczenie. Niech ten spokój wypełni Cię teraz całkowicie. Śpij w moim pokoju, bo żadna noc nie jest ciemna dla tych, którzy śpią w mojej miłości. Teraz, mój umiłowany, zanim ta modlitwa ucichnie w Twoim sercu, uczynię Ci jedno proste zaproszenie. Nie zatrzymuj tego pokoju tylko dla siebie. Gdy jutro wstaniesz, zanieś go tam, gdzie brakuje nadziei. Uśmiechnij się do kogoś, kto potrzebuje ciepła. Powiedz słowo dobra tam, gdzie panuje cisza. Stań się światłem, które otrzymałeś tej nocy. Niech Twoja wiara nie kończy się, gdy kończy się modlitwa. Niech staje się Twoim sposobem życia. Kiedy nadejdą trudne chwile, przypomnij sobie tę rozmowę. Powiedz, On jest ze mną, a zło się cofnie. Twoje serce zna już prawdę. Jesteś chroniony, kochany i nigdy sam. Dlatego dziś wzywam Cię, módl się każdego wieczoru. Niech Twoje słowa, choć proste, będą szczere. Powtarzaj, żadne zło mnie nie dosięgnie, bo On czuwa nade mną. Niech stanie się to Twoim codziennym nawykiem, Twoją bronią, Twoim światłem. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, podziel się nią z innymi. Niech trafi do tych, którzy potrzebują pokoju tak bardzo, jak Ty dziś potrzebowałeś. Niech każdy, kto ją usłyszy, odnajdzie spokój w moich słowach. Tak rozsiewa się dobro. Jedno serce zapala drugie. A teraz idź w spokoju. Odpocznij bez lęku, bo ja czuwam. Jutro jest już błogosławione, bo Twoje serce zostało dotknięte moją obecnością. Zaufaj mi i działaj z miłością. W każdym słowie, w każdym geście, w każdym dniu. Zacznij dziś, uklęknij, zamknij oczy i powiedz: Jezu, dziękuję, że jesteś przy mnie. Ufam Ci. Niech to będzie Twój pierwszy krok w stronę pokoju, którego nic nie zdoła zniszczyć. Amen.